Cześć, 352 odcinek Futsalu w Krakowie, 10. przedostatnia kolejka fazy zasadniczej Dywizji B za nami i znamy już cztery drużyny, które zagrają na pewno w grupie mistrzowskiej i dwie, które nie zagrają. Pozwólcie zatem, że omówimy kolejne spotkania i rozpoczynamy od meczu pomiędzy Złotymi Chłopakami a ekipą Galactik Futsal. W meczu tym faworytami była ekipa Galactik Futsal, ale na początku nie mogła się strzelić. Tutaj widzimy znakomitą interwencję Kargula po uderzeniu Króla, a potem jeszcze mieliśmy rzut wolny, po którym uderzał Główczyk, bowiem w poprzedniej akcji mieliśmy faul. I pierwszą bramkę widzimy dopiero w 18 minucie, kiedy Cygan zagrywa piłkę do Króla i gracze z Galactik Futsal obejmują prowadzenie 1-0. Jednakże Złoci mogli błyskawicznie wyrównać, próbował Tyński, potem jeszcze poprawiał Mierzejewski, ale ostatecznie pierwszą połowę wydawało się, że wygrają gracze Galactik Futsal. Odmiennego zdania był Artur Tyński, który w swoim debiucie w Nalfie zdobył bramkę i jednak po pierwszej połowie mieliśmy 1-1. W drugiej połowie mieliśmy koncert Konrada Grzyba. Tutaj widzimy pierwsze uderzenie tego zawodnika w minucie 23, które daje prowadzenie swojej drużynie, a potem mamy naprawdę bardzo interesujące spotkanie. Uderza z dystansu Król Artur, ale broni Kargul. Potem mamy kolejną akcję Galaktików, tym razem Dawid Główczyk, który znów testuje Kargula. Kargul i ten test zdaje. A potem jeszcze jedna akcja, w której miał swoją szansę Król Artur, ale piłka trafia tylko w słupek. W następnej sytuacji próbował Grzyb, poszła z tego bardzo interesująca kontra, w której też z dystansu uderzył Knap, ale obronił to Kuba Bieńczycki. Szansę na drugą bramkę w tym meczu miał również Artur Tyński, który znakomicie rozegrał ścianę z Gnutkiem, a z kim by innym, ale ostatecznie w bramkę nie trafił, a potem mieliśmy show Grzyba, który w takich oto okolicznościach podwyższa na 3-1. Potem szybka kontra Galaktików.
I Grzyb podwyższa na 4-1. A kiedy już gracze Złotych musieli postawić wszystko na jedną kartę, Konrad Grzyb strzela na raty, ale skutecznie jest 1-5. Jeszcze w samej końcówce mieliśmy faul numer 5 graczy Złotych Chłopaków i przedłużony rzut karny zmierzyli się bramkarze, ale Przemek Kargul był lepszy od Kuby Bieńczyckiego i ostatecznie Złote Chłopaki uległy Galactik Futsal 1-5. W drugim spotkaniu Hattrick mierzył się z Dragonami. To było kluczowe spotkanie w kontekście tego, kto zagra w grupie mistrzowskiej, kto sobie mógł zapewnić grę w grupie mistrzowskiej w tym meczu. Rozpoczęło się zdecydowanie lepiej dla Hattricka. Uderzenie z dystansu Makuły jest 1-0, ale błyskawicznie odpowiadają aptekarze. Kurylak dostrzegł niepilnowanego Pietrańczyka, jest 1-1, ale wymiana bramek trwa w najlepsze, bowiem już po chwili Janusz Rybski mocnym strzałem z dużego palca daje ponowne prowadzenie swojej drużynie, a Hattrick się rozpędza, stwarzając sobie coraz więcej sytuacji. Tutaj widzimy uderzenie Chodora, ale obronione. Potem znakomite uderzenie z dystansu Mateusza Sikory, ale również obronione. No i co ciekawe, poszła z tego naprawdę dobra kontra. Ślusarczyk jednakże nie dał rady Gajochowi. W kolejnej sytuacji uderza Siwek, ale trafia tylko w słupek, a w minucie 14 gracze Hattricka podwyższają swoje prowadzenie, kiedy to Radosław Makuła strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. Jest 3-1, a gracze aptekarzy mogli bardzo szybko strzelić bramkę numer 2, ale tym razem zabrakło skuteczności Pietrańczykowi. Potem kilka dobrych sytuacji Hattricka, próbuje Rybski, próbuje Makuła, a w minucie 19 kolejna niefrasobliwość aptekarzy i Łukasz Chodor podwyższa na 4-1. Gracze Dragonów walczyli, ale nie mogli po raz drugi pokonać Gajocha. Tutaj strzał Pietrańczyka nad bramką. A już w drugiej połowie rozpoczęło się z kolei od znakomitej akcji Mateusza Sikory, ale Tomasz Płatek był na posterunku. Jednakże w 22 minucie już nie miał nic do powiedzenia, kiedy piłkę dostał Siwek i było 5-1. Błyskawicznie na tą bramkę odpowiedzieli aptekarze, mianowicie Wojciech Ślusarczyk strzela gola numer 2 dla swojej drużyny, a potem Szansę miał Rafał Rogusz, ale trafia tylko w słupek. Poprawka tuż obok bramki. W odpowiedzi mamy kontrę Hattricka. Chodor przedziera się przez zasieki rywali, ale Płatek broni to uderzenie. Potem mamy rzut wolny, po którym Ślusarczyk strzela, trafia w słupek, a w minucie 33 mamy kontrę Dragonów. Ślusarczyk podaje piłkę do Rogusza, a ten strzela gola, a Rafał Rogusz to i tak bardzo się cieszy, ponieważ jest to jego 200. bramka w Dragonach, licząc ligę i puchar. Serdeczne gratulacje. W 37 minucie Sikora strzela bramkę na 6-3 i w końcówce już gracze Hattricka nieco się rozluźnili. Tutaj co prawda jeszcze bez straty gola po uderzeniu Piotrańczyka, ale potem już mamy bramkę po tych dwóch uderzeniach Piotra Świderka. A jeszcze już w samej końcówce gracze Dragonów o mało co nie wrócili do gry, ponieważ uderza Rogusz i końcówka była naprawdę interesująca, ostatnie 70 sekund, ale ostatecznie kolejne bramki nie padły i Hattrick wygrał to spotkanie 6-5, zapewniając sobie miejsce w grupie mistrzowskiej. Kolejnym meczem był mecz pomiędzy Drink Teamem a NKS-em. Drink Team przed tym meczem już nie miał szans na awans do grupy mistrzowskiej. Tutaj kalkulatory, że tak powiem, sprawiły to, że nie było takiego wariantu, a NKS w dalszym ciągu miał tą szansę, ale musiał to spotkanie wygrać. Mecz ten transmitowaliśmy na żywo na kanale naszej ligi, dlatego pozwólcie, że zaproszę Was na flesza z tego spotkania wraz z moim komentarzem.
Wielka kotłowanina. Dłubisz? Dłubisz, ależ poszukał tym podaniem Rajka. Cholewicki do Dłubisza, Dłubisz broni Soja. No i sprytnie to nasze stanowisko.
To zrobił.
Ale naprawdę czysty, piękny wślizg. Teraz Cholewicki szuka miejsca do strzału, minął dwóch, Cholewicki! Broni Soja. Teraz Dłubisz przed szansą, Dłubisz! I od poprzeczki pod ladę Rafał Dłubisz. Cholewicki broni Szala. Wraz z szóstką innych graczy, bo sześciu graczy w sumie ma 6 asyst. Teraz Lis i dobija Ryba! Tak jest! Urazu doznał Konrad Łęcki, ale tutaj na szczęście póki co wszyscy zdrowi. Ależ teraz Lis do Ryby, Ryba do Lisa!
I
Jachimczak czyści to wszystko, idzie kontra, Kotyza, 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 Totoń strzela Franek Jachimczak, ależ zapewne ona przez kilka minut tutaj będzie napastować drinków. Stasiowski, ależ teraz huknął! Urwać głowę.
no.
Rzut rożny. Totoń.
Stasiowski jeszcze raz broni Szaliks. Widowiska, miejmy nadzieję, że tak nie będzie i emocje będziemy mieli do samego końca. Ależ teraz dograł tą piłkę Jan Jachymczak. A Dłubisz. Krzysiek Cholewicki, ależ uderzenie! Krzysiek. Dariusz Rajek rzuca tą piłkę Krzyśkowi Cholewickiemu. Podanie do Dłubisza i czwarte przewinienie. Strzeli. Cholewicki, tak. Aj, lecz teraz, przepraszam, muszę to... Soja już wyszedł. Soja czy Cholewicki? Krzysztof Cholewicki! 4-1. No tutaj są w dalszym ciągu widoki na kolejne przedłużacze. Ależ teraz Totoń urwał się. Totoń, ale trochę za wcześnie, ale ładnie się ta piłka wkręciłaby się w siatkę. A po pierwszej połowie 2-1 dla ekipy Boanerges. Po pierwszej połowie tamtego meczu jest prawdziwym wirtuozem, jeśli chodzi o przedłużacze. I znowu Cholewicki. I tym razem broni Soja. Rajek! I słupek! Do Cholewickiego, przepraszam, do Szali. Szala do ryby, ryba, uderzenie broni Pyś, jeszcze ryba. Jeszcze raz ryba. I Lis do ryby i broni Soja. Jeszcze raz lis, jeszcze raz ryba i jeszcze raz Soja. Mieliśmy powtórkę. Jan Jachymczak. I strata, Krzysiek Cholewicki. Cholewicki, ale ma dużo miejsca. Cholewicki, szczur. Drinki wiedzą, że nie muszą tutaj strzelać. Wystarczy, że nie stracą. Ależ teraz obrócił się Totoń. Stasiowski. Stasiowski i Cholewicki. Ależ teraz Stasiowski zaryzykował, broni Szala. Tą serią spotkań były ósmym atakiem, a NKS dziewiątym. Ależ teraz uratował sytuację Kotyza. Mogło być po meczu. A Ryba dogrywa do Dłubisza, ależ teraz się tam zakotłowało. Lewej stronie. Nie, nie, chyba nie wie, co robi, bo jednak cały czas są piłki grane przez środek. To się nie powiedzie w takim układzie. A teraz znakomite podanie! Miałem narzekać, a tutaj Totoń dostał raz.
Więcej niż
Stasiowski. Do Pysia i gol! Pyś gracze Drink Teamu NKS-u.
za.
Ryba, ryba. A wszystko Franciszek Jachymczak kontra. Nie ma faulu. I Dłubisz. Dwa na bramkarza. Rajek! Broni Stasiowski ma 4 sekundy. Już jest na połowie przeciwnika Stasiowski. Uderzenie Totonia, aż niewiele brakło. Jachymczak trochę bez pomysłu.
I teraz Dłubisz, Dłubisz, Pustak i obok! Byłem. Ostatnia akcja. Krzysiek Cholewicki i bramka.
Ostatecznie Drink Team pokonał Nowohucki Klub Sportowy 5-2 i paradoks polega na tym, że Drink Team w dalszym ciągu nie ma szansy na to, by zagrać w grupie mistrzowskiej, a NKS mimo porażki ma. Ostatnim starciem w 10. serii spotkań był pojedynek drugiej drużyny Enchy z pierwszą ekipą Enchy. I zobaczmy, jak tutaj wyglądała szansa, jak tutaj wyglądał ten mecz. Druga drużyna Enchy miała szansę na to, by zagrać w grupie mistrzowskiej, ale rozpoczęło się już w pierwszej minucie od bramki Dawida Gwoździa, który wykorzystał podanie Jacka Stawiarskiego. A potem mieliśmy kilka dobrych sytuacji z obydwu stron. Pięknie ruszył lewą stroną Mariusz Potępa, jego dogranie przycięte przez Światłonia trafiło w słupek. Potem z kolei mamy znakomitą sytuację, w której znalazł się Patryk Kolmajer. Bronił to Jurza, który zainicjował kontrę, po której mógł podwyższyć wynik tego spotkania Jacek Stawiarski, który dostał znakomite podanie od Damiana Światłonia. W kolejnej sytuacji uderzał, w zasadzie podawał Warszycki i poszła z tego też kontra. Piłkę dostał Kolmajer, ale tym razem przeniósł piłkę nad poprzeczką. A potem kolejna akcja pierwszej drużyny Zębatek, po której w słupek trafił Dawid Gwóźdź. Na drugą bramkę czekaliśmy do minuty 11, wygrana przebitka. Piłka do Stawiarskiego, dobitka Hickson Spence'a i jest 2-0. A już po chwili mieliśmy 3-0, bowiem Jacek Stawiarski schodzi do środka i uderza precyzyjnie przy słupku, jest 3-0 dla pierwszej drużyny Enchy. A po chwili mamy już czwartą bramkę. Dawid Michnowicz zagrywa piłkę do Gwoździa. Jest, jak już wspomniałem, 0-4. W pierwszej połowie mogliśmy oglądać jeszcze kolejne bramki. Tutaj Hickson Spence do Warszyckiego, ale znakomicie obronił to Stefaniak. A potem mamy szybką kontrę jedynki, ale minimalnie chybił Dawid Gwóźdź. Już w drugiej połowie mamy szybkie podwyższenie wyniku, piękna akcja Gwoździa z Jackiem Stawiarskim i ten drugi podwyższa na 5-0, a potem naprawdę bardzo, bardzo ładna bramka drugiej drużyny. Mariusz Potępa w same widły, jest 1-5 i gracze dwójki łapią wiatr w żagle, rzut rożny, bardzo dobrze pokazuje się Grzegorz Jakubas. Jest 2-5, a po chwili mogło być nawet 3-5, bowiem mamy kontrę 3 na 1 dwójki Ciuruś do Kolmajera, ale Gwóźdź wybija piłkę z linii bramkowej i później również blokuje dobitkę. Kolejna akcja dwójki, Górka do Kolmajera, broni Jurzak, dobitka Górki niecelna. I jeszcze jedna sytuacja, już tutaj Stefaniak włączał się do akcji. Najpierw próbował Potępa, potem Stefaniak, bramka nie wpadła i dopiero w 30 minucie udało się pierwszej drużynie Enchy uspokoić grę. Wysoki pressing Dawida Gwoździa i strata zakończona golem na 6-2. I to nieco uspokoiło grę. Tutaj znakomicie zagrywał Hickson Spence, ale Warszycki nie trafił w bramkę. Swoją szansę miał, kolejną szansę miał Kolmajer, ale nie miał szczęścia tego dnia. Generalnie końcówka meczu była bardzo otwarta. Tutaj w słupek trafia Grzesiek Jakubas. No i sama końcówka, same ostatnie kilka minut to już otwarcie wrotek, odpięcie wrotek przez jedynkę i dwójkę. W ostatnich 3 minutach mamy dość dużo goli, mianowicie 5. Tutaj Emilian Jurzak z pierwszym trafieniem w tym meczu. Potem mamy kolejną sytuację, Michnowicz do Gwoździa, jest 8-2, a jeszcze minuta do końca. Potem mamy akcję dwójki, piłka trafia w ręce Jurzaka, który inicjuje kolejną akcję, dostaje zwrotkę od Michnowicza i bramkarz Emilian Jurzak strzela drugą bramkę w tym meczu. I jeszcze w ostatnich sekundach mamy bramkę numer 4 Dawida Gwoździa, a jeszcze w samisieńkiej końcówce Mariusz Potępa zdążył zezłomować Warszyckiego, dograł piłkę do Ciurusia i ostatecznie druga drużyna Enchy ulega pierwszej 3-10. I zobaczmy komplet wyników tej serii spotkań. Złote Chłopaki Galactik Futsal 1-5, Hattrick Dragony 6-2, Drink Team Nowohucki Klub Sportowy 5-2, NH2, NH 3-10. Jak już wspomniałem, jest to przedostatnia kolejka fazy zasadniczej. Wiemy, że cztery drużyny na pewno zagrają w grupie mistrzowskiej. Są to liderujące No Name, No Game, Galactik Futsal oraz NH, które mają po 21 punktów. Przy czym NH będzie pauzować w przyszłej kolejce. Oraz Hattrick, który ma punktów 15, też będzie pauzował. Potem sytuacja jest bardzo ciekawa. Wydaje się, że Pole Position ma nowy ład, który ma 10 punktów. Nieco w gorszych sytuacjach teoretycznie są gracze Złotych Chłopaków i Dragonów, które mają punktów 9. A Drink Team, mimo że jest ósmy, nie ma szans już na grupę mistrzowską, ale ma na nią szansę Nowohucki Klub Sportowy. Zaraz sobie powiemy dlaczego. Bez szans również na awans do grupy mistrzowskiej druga drużyna Enchy. I teraz popatrzmy, co będzie się działo W następnej kolejce. Na początek mecz Drink Teamów z No Name No Game. W tym meczu Drinki będą musiały zagrać bez swojego najlepszego zawodnika, czyli bez Krzyśka Cholewickiego, więc tutaj raczej bym nie spodziewał się innego wyniku niż wygrana gości. Również i teraz tak, to co jest tutaj bardzo ciekawe, to w kolejnym meczu NH2 będzie grała ze Złotymi Chłopakami. Złote Chłopaki potrzebują wygranej, by zapewnić sobie grę w grupie mistrzowskiej, aczkolwiek z racji tego, że pauzuje jedynka w tym tygodniu, to może się zdarzyć, że w dwójce zagrają również jacyś zawodnicy jedynki, więc wcale tutaj zwycięstwo Złotych Chłopaków nie jest pewne. Potem mamy mecz Nowohuckiego Klubu Sportowego z Dragonami. Jeżeli NKS wygra, to zrówna się z Dragonami punktami i wyprzedzi ich, ponieważ wygrał bezpośrednie spotkanie. Im to może dać Nowohuckiemu Klubowi Sportowemu przy innych korzystnych wynikach również awans do grupy mistrzowskiej. A na koniec meczu Nowego Ładu z Galactik Futsal. Wydawałoby się, że no właśnie to Nowy Ład jest w najlepszej sytuacji, bo jak sobie popatrzymy jeszcze raz na tabelę, jest piąty, ma 10 punktów, ale no Galaktiki mają tych punktów 11 więcej, to raczej one są faworytami, więc Nowy Ład no będzie w ciężkiej sytuacji, by utrzymać miejsce w grupie mistrzowskiej, także naprawdę będzie bardzo, bardzo interesująco w ostatniej serii spotkań grupy zasadniczej. I pamiętajcie proszę o tym, że terminarz na kolejne kolejki zostanie opublikowany w czwartek, to zdaje się jest 4 grudnia. No i popatrzmy jeszcze na piątkę kolejki. Mamy tutaj w bramce Kubę Bieńczyckiego z Galactik Futsal, natomiast w polu mamy Dawida Gwoździa z Enchy, który po raz czwarty jest w piątce kolejki, Mateusza Sikorę drugiego z Hattricka, który po raz drugi jest w piątce kolejki, dwóch graczy po raz pierwszy w piątce w tym sezonie, Krzyśka Cholewickiego z Drink Team oraz Konrada Grzyba z Galaktyków, który za swoją fenomenalną końcówkę w meczu z Złotymi Chłopakami zostaje graczem kolejki. No i klasyfikacje indywidualne. W klasyfikacji strzelców prowadzi Mateusz Jędrysiak z Nowego Ładu, 22 trafienia, ale gonią go snajperzy Zębatek, Dawid Gwóźdź 20 trafień, Jacek Stawiarski 19. Potem mamy trzech graczy z 10 trafieniami, Huberta Bujasa, Krzyśka Cholewickiego oraz Radosława Makułę, a Adrian Buczkowski z No Name No Game ma bramek 9. W klasyfikacji asystentów pierwszy jest Grzegorz Szczepan z Nowego Ładu, ale również goni go naprawdę szerokie grono graczy Zębatek, Dawid Gwóźdź 11 asyst, Tomasz Bielach 10, Jacek Stawiarski wraz z Piotrem Witeczkiem i Mikołajem Fischerem po 9 asyst, dodatkowo Paweł Gniadek ma w tym momencie asyst 8. No i na koniec klasyfikacja kanadyjska. Tutaj lideruje Dawid Gwóźdź z Enchy 31 punktów, Mateusz Jędrysiak ma tych punktów 29. Potem mamy drugiego z graczy Enchy, czyli Jacka Stawiarskiego 28 punktów, a dalsi gracze są już z większymi stratami punktowymi. Po 16 punktów ma Piotr Witeczek z No Name'ów oraz Grzegorz Szczepan z Nowego Ładu, a 15 punktów ma Hubert Bujas, również gracz Nowego Ładu.
Zanim się jeszcze pożegnamy, chciałbym tylko przypomnieć o tym, że widzimy się na hali, widzimy się w kolejnych magazynach. Natomiast jeszcze śledźcie Facebooka, bo jeszcze nie wiem, co będzie z transmisją, czy ona będzie we wtorek i czy w ogóle się w tym tygodniu odbędzie. I pamiętajcie również o głosowaniu na bramkę listopada. Głosujemy w komentarzach pod odpowiednim postem na Facebooku, a tym samym ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za uwagę, a Wy jeszcze rzućcie okiem na najpiękniejsze trafienia listopada. Cześć!